Panowie pasażerowie, to wasz przystanek wysiadka. Dobrze, panie kapitanie. Jesteśmy gotowi do lądowania. Pasy zapięte, papierosy zgaszone. Nie rozumiem, jakiego lądowania? My tutaj nie lądujemy, tylko wy. Jak to my? A pan nie? A tak, tu nie ma lądowiska. O rany człowieku, tu nawet ziemi nie ma. Bez przesady, gdzie nie gdzie jest, over. Ej, co to jest? Spadochrony. Dobra, może być. Może? Może. Zwłaszcza na dole. To już wasz przystanek. Do zobaczenia. Wow! Edek, nie trafimy. Trafimy, trafimy!